Witam na kolejnym filmie poświęconym inwestycjom giełdowym. MiroInvest z tej strony. Witam ponownie. I klasycznie już zaczynamy od omówienia tego, co się dzieje na rynku europejskim. Eurostoxx pięćdziesiąt już, już tutaj mam. Klasycznie już zatem górny wykres Eurostoxx pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt największych spółek europejskich. Poniżej odpowiadający mu indeks zmienności, a więc taki odpowiednik V I X-a dla S and P pięćset i na samym dole oczywiście indeks dolara. Jak widzimy, ostatnio mieliśmy nieco podbramkową sytuację. Indeks nam tutaj zaczął spadać, wszedł poniżej tutaj te lokalne dołki. Natomiast nie zostało to potwierdzone przez indeks zmienności, który powinien nam tutaj podskoczyć. A tutaj był owszem tylko mały dzyndzelek do góry. Ten lokalny szczyt nie został pokonany, nawet się do niego nie zbliżył. Natomiast indeks akcji nam tutaj ponownie wyszedł nad taflę lodu i w tej chwili przebywa w takim mini trendzie bocznym. No i mamy szansę na kontynuację zwyżek. Indeks zmienności, jak widać, pokonał nam tutaj ten lokalny dołek i nawet ostatnia zwyżka wynikająca z ro-, z rolowania kontraktu na ten indeks nie, nie zdołała wybić się do góry. Przebywamy ciągle na niskim poziomie. Oczywiście to jest wykres kontraktu na indeks zmienności, a nie sam indeks zmienności. Natomiast taka sytuacja powtarza się co miesiąc i tą sytuację mamy tutaj wbudowaną w całym, na całym wykresie. Jak widać, sytuacja wygląda nieźle.
Wyglądają dosyć optymistycznie. Nawet indeks dolara, który tutaj mógł sugerować odwrót od aktywów ryzykownych, nam się tutaj zatrzymał i no, lekko, lekko nam opada. Oczywiście, jeżeli pokona nam tutaj ten poziom tej, tego szczytu lokalnego, powiedzmy sto pięć siedemdziesiąt, no powrócą pewne obawy. Natomiast indeks zmienności, jeżeli pokona nam powiedzmy poziom dwadzieścia, to również powrócą obawy. Zapali się nam czerwone światełko dla, dla giełdowych byków. Natomiast póki co, jak widać, hossa ma szansę na kontynuowanie. Więc widzimy tutaj taką specyficzną, e, sytuację, która nam się tutaj powtarza. Więc mamy taki spadek wstępny, jego nasilenie, korektę, ruch taki boczny, wtórny w dół i kontynuację wzrostu. Tutaj także taki spadek, powiedzmy zatrzymanie, nasilenie, korektę, ruch boczny i kontynuację wzrostu. Tutaj powiedzmy także w takiej mini skali mamy spadek, zatrzymanie, kolejne nasilenie tych spadków, powiedzmy poniżej te dołki, korektę wzrostową, taki nieśmiały powrót do spadków. No i w tej chwili znowu jest szansa na kontynuację wzrostów. Sytuacja na rynku akcji zatem wygląda całkiem nieźle. Nie widać ani po indeksie zmienności, ani po, po dolarze, żeby rynek obawiał się czegoś, co może zagrozić koniunkturze na, na rynku akcji. Natomiast należy sobie zdawać sprawę z tego, że ten rynek w tej chwili jest ciągniony głównie przez spółki technologiczne, takie jak Nvidia. Oczywiście tutaj główną siłą napędową jest temat sztucznej inteligencji. Patrzymy sobie może na Nasdaq. No tutaj widać dobitnie, że ten rynek ładnie nam rośnie. Oczywiście tutaj też można by się doszukiwać jakiejś mini <laughs> formowania się jakiejś mini głowy ramion. Natomiast póki co są to lokalne wahania, o niczym nie świadczą.
I także nieźle nam się zachowuje rynek japoński. Tutaj jak widać Nikkei rozpostarł skrzydła i mimo pewnych lokalnych korekt nam się tutaj sytuacja rozwija ciągle prowzrostowo. Na, no może zobaczmy jeszcze sobie rynki wschodzące, M S C I Emerging Market. A więc tutaj mimo po tym spadku tutaj, jak Państwo widzą, znowu te dwie ładne sesje zapoczątkowały wyjście z tego marazmu. Tutaj podchodzimy pod ten lokalny szczyt i jak widać po tym spadku, <laughs> wzroście, spadku wtórnym, znowu indeks jakby ma ochotę do rozpoczęcia większej fali wzrostowej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast sytuacja wygląda całkiem nieźle. Natomiast należy pamiętać o tym, że obecna hossa jest ciągniona głównie poprzez rynki, rynek technologiczny, czyli jest, ma dosyć wąski, wąski charakter. Tak ku przestrodze jeszcze może pokażę inny wykres ze Stooqa. Żółta linia to S and P pięćset, natomiast ten wykres świecowy to indeks Stooqa dla rynku amerykańskiego. Jest to tam około dziewięć tysięcy spółek. Jest to indeks równoważony, gdzie każda spółka ma taki sam udział, a więc jest to równoważony, niezwykle szeroki rynek. A więc jest to właściwie taki rynek, na jakim działają inwestorzy indywidualni, którzy z całego spektrum spółek wybierają sobie powiedzmy dziesięć do portfela i taki średni inwestor ma przed sobą taką właśnie sytuację, jak ten wykres świecowy przedstawia. A więc praktycznie od, przez te dwa lata spadł ponad pięćdziesiąt pięć procent. A więc to obrazuje, że sytuacja na szerokim rynku w Stanach <laughs> jest fatalna. A więc w tej chwili może <laughs> jest okazja na jakieś większe odbicie i na kontynuację tutaj także tego, tego wzrostu. To tak ku przestrodze. Natomiast generalnie, jak widzimy, sytuacja na rynku akcji jest całkiem, całkiem pozytywna.
I właściwie wypada tylko kontynuować tutaj tą rozpoczętą hossę na przełomie roku. I tym optymistycznym akcentem, z lekką przestrogą, ale jednak z optymizmem kończę ten, to wideo. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny film.